Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania: dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzewie, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Oto słowo Pańskie. Znamy pewnie to powiedzenie, że ciekawość ludzka nie zna granic. Prawda? I rzeczywiście, jakże często tak się dzieje. Do momentu, gdy jest to ciekawość budująca, rozwijająca czy też krzepiąca, to wszystko jest jak na najlepszej drodze. Ale z chwilą, gdy ta ciekawość jest sensacyjna, dwuznaczna, gdy jest fałszywa, no to to już prowadzi do konfrontacji i obnaża zło człowieka. I dokładnie takie wrażenie można odnieść, słysząc dzisiejszą Ewangelię. Owi saduceusze, którzy nie wierzyli w zmartwychwstanie, chcieli w dialogu z Chrystusem ośmieszyć nauczyciela, wykpić jego naukę o zmartwychwstaniu. Była to ciekawość fałszywa, ale my, wyciągając z tego lekcję, chcemy być ciekawymi ludźmi, którzy chcą wiedzieć, co mają czynić, aby mieć udział w powstaniu z martwych.
Jesteśmy wezwani do nieśmiertelności. To znamy z religii czy skądinąd. I to nieśmiertelności nie gdzie indziej, ale u boku samego Chrystusa. I stąd tak ważna jest nauka o zmartwychwstaniu. Zatem zechciejmy jeszcze raz o niej pomyśleć, prześledzić ją, a w konsekwencji nią żyć. Księga Machabejska, którą przed chwileczką wysłuchaliśmy, wydaje się być bliska nauczaniu Jezusa Chrystusa. Na koniec dzisiejszego fragmentu usłyszeliśmy: lepiej jest tym, którzy giną z rąk ludzkich, bo mogą pokładać nadzieję w Bogu, że znów przez Niego zostaną wskrzeszeni. I wiara w zmartwychwstanie umarłych to jest ważny element tej księgi. Niejako przygotowuje ówczesnych na nadejście Chrystusa, Mesjasza, który głosił, że przyszedł po to, aby zbawić człowieka i dać właśnie jemu zbawienie, zmartwychwstanie. Ale chciejmy też spojrzeć na treść tej księgi z pełną, z pewną nadzieją. Jakże często przecież nam w życiu jest źle. Bywa, prawda, że jest źle w życiu. Jest też tak, że pojawiają się trudności z wiarą. No, wiemy, że nieraz jakieś zniechęcenie się pojawia. Wielu, może szczególnie w tych takich ogłupiałych czasach, musi zmierzyć się z wyśmiewaniem z racji, że przynależą do Jezusa Chrystusa. A mimo tych trudności mamy jeden ważny element, który przewyższa wszystkie inne, a mianowicie nadzieję na zmartwychwstanie. I może troszeczkę z trudnością, ale warto wpoić sobie myśl, że żadne trudności, żadne trudności nie mogą stanąć na przeszkodzie w osiągnięciu mojego zmartwychwstania. Jest wiele zła, wiele niepokojących informacji, także z życia przecież Kościoła, ale to nie może przekreślić mojego wezwania do nieśmiertelności. Można pójść na łatwiznę, słyszymy, wielu dokonuje apostazji, wiele młodych ludzi sami czy też rodzice wypisują z religii. Można rozpocząć samemu życie tak, jakby Boga nie było, ale to nie zwolni mnie z wezwania do nieśmiertelności. Egzamin po śmierci to jaka ta nieśmiertelność będzie? Czy u Boga, u boku Chrystusa, I to ta nieśmiertelność radosna, czy też w szatańskich czeluściach. To też będzie nieśmiertelność, ale kiepska. Nie chcę, żeby to zabrzmiało strasznie, jako straszenie może, ale jest to przed, przestroga przed dokonywanymi w życiu wyborami. Bracia, którzy w opisie tej dzisiejszej księgi machabejskiej giną, mają jedno przeświadczenie. Gdy zmartwychwstanę, będę widział Boga. To będzie Boża odpłata za ich wierność i niezłomność. Ofiara złożona Bogu zaowocuje otwarciem drzwi do nowego życia i zmartwychwstania sprawiedliwych. Ta myśl mi też powinna dawać siłę. Ciekawe, że my w trudnych czasach, w których właśnie wystawiana jest niejednokrotnie nasza wiara na próbę, nie przypominamy sobie właśnie owej myśli, że zmartwychwstanie jest dla sprawiedliwych. Odwracając się od Boga, nie możemy rościć sobie pretensji do życia w chwale. Ale najbardziej pocieszające jest to, że nigdy nie jest za późno, aby się zreflektować. I stąd za świętym Pawłem możemy śmiało wciąż wołać, abyśmy byli wybawieni od ludzi przewrotnych i złych. I może trzeba dodać, abyśmy sami się tacy kiedyś nie stali, nie daj Boże. Święty Paweł w swoim liście do Tesaloniczan wzywa do wytrwałości chrześcijan w codzienności. Nie wolno nam poprzestawać na tych aktualnych osiągnięciach, nawet gdyby były one już najwspanialsze. Zawsze można wznosić się na wyższe poziomy. To tak jak w górach. Wejdzie się na jeden szczyt, zobaczy się wyższy, a tu pójdę jeszcze na ten wyższy. Tak samo w naszej wierze. Powinniśmy nie ograniczać się tylko do poziomu minimalizmu, gdyż minimalizm to jest taka cienka granica, która w każdej chwili może pęknąć i wszystko pryśnie. My jesteśmy wezwani do maksymalizmu. I maksymalizm daje nam jako takie poczucie, że jesteśmy na właściwej drodze i rzeczywiście, rzeczywiście, że nieśmiertelność jest w zasięgu ręki. I skoro jesteśmy na drodze ku zmartwychwstaniu, to nie ma co się wstydzić naszej ciekawości. Jak będzie wyglądać przyszłe życie?
Takie pytanie i poszukiwanie odpowiedzi na, na nie nas ma tylko mobilizować. Mobilizować do tego, aby jednak po nie sięgnąć. I na pewno w zmartwych, po zmartwychwstaniu nie będą obowiązywały ziemskie zasady. Zatem pociechą jest, że to, co trudne na co dzień, przeminie. Nie wyobrażajmy sobie też życia w nieśmiertelności jako powrotu do tego, co jest obecne. Będzie absolutnie różne. Będzie różne od tego, które teraz prowadzimy. Nawet jeśli jest ono teraz święte. A inność polega przede wszystkim na naszej stałej obecności w obliczu Boga. Nie pragnieniu, ale realnej obecności. Będziemy na równi aniołom, jak przed chwileczką usłyszeliśmy w oglądaniu Pana. Będziemy mieli przemienione ciało, choć trudno może sobie teraz nam to troszeczkę wyobrazić. Będziemy częścią rodziny samego Boga, którego miłość przekracza wszelką moją miłość. Na pewno nasze relacje z innymi znajdą się w nieśmiertelności, ale będą oparte one na miłości, a nie jak jest teraz na ludzkim widzimisię. Święty Paweł powie, że tylko miłość jest w stanie trwać w niebie. Wydaje się to może troszeczkę zbyt idealistyczne, ale taka jest nieśmiertelność. Nie przykładajmy ziemskiego szablonu na nieśmiertelność, bo żaden z jego elementów w ogóle nie będzie pasował. Aby zasłużyć na nieśmiertelność, to życie musimy traktować jako przygotowanie do niej. Nie żyjmy, jakby doczesność miała trwać wiecznie. Wiecznie trwa tylko nieśmiertelność, a my do niej jesteśmy wezwani. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. A święty Wincenty Pallotti doda, Bóg po to jedynie stworzył w czasie ludzi, aby ich uszczęśliwić w wieczności. Amen.